Cześć, siemanko, z tej strony Patryk T25. Ja witam was w kolejnym vlogu, pierwszym w tym roku. Siejemy sobie nawóz Saletrosan 26. Jak widzicie, muszę sobie teraz rozciąć worek, bo mi nie weszły 4. Siejemy sobie 200 kg na hektar. 200 kg na hektar sobie siejemy go. Tu mam pole hektar. Są 3 przejazdy. Zacząłem od pola, można powiedzieć, najgorszego, jeśli chodzi o wygląd tego pszenżyta. Na tym polu pszenżyto wygląda najgorzej. Jest tutaj pszenżyto po pszenżycie drugi rok. Ciężko było to zaorać, było sucho, było dużo resztek pożniwnych. Ale jakoś sobie radzi, zobaczcie sobie. Wygląda to jakoś. Dzisiaj mamy 29 luty. Wyjechałem z azotem. Zobaczcie, jest piękna pogoda. Warunki sprzyjają. Jest mokro. Teraz nadają długi okres bez większych deszczów. Bez większych deszczy. O, tu woda stoi, tu nie wjadę. Dobra. Nadają teraz deszcz, aby w środę jeden dzień. A tak to bez większych opadów. Więc akurat sobie ten saletrosan się rozpuści. Wsiąknie sobie w ziemię. Tak do warstwy z korzeniami. On sobie głębiej nie pójdzie, bo nie nadają większych deszczów właśnie, więc akurat sobie wsiąknie. Roślina będzie mogła go sobie pobrać. Siewkę mam ustawioną tutaj na 3, niecałe 3,5, bo granula jest dość... Niby jest gruby, ale rok temu był grubszy. Więc no zobaczę, to pole ma 96 arów. Czyli jak wysieję tutaj na to pole 200 kg, to znaczy, że siewka jest dobrze ustawiona. I tak będę siał dalej. Jest to pierwsze pole, które sieję dzisiaj. Łącznie do zasiania mam 4,5 hektara. Jeszcze u sąsiada mam do zasiania tam 60 arów chyba pszenżyto. Nie wiem, czy on będzie chciał dzisiaj, czy za tydzień. Ja wyjechałem dzisiaj miejscami, tak jak tutaj, gdzie jest bardziej ubite na poprzeczniaku. Woda stoi, ale ogólnie jest sucho.
Normalnie się jedzie bez większych problemów. Traktor nie tonie, kolejny się nie robią. Zobaczcie, nic nie widać. Nie widać w ogóle, że przejechałem. Jadę sobie trójeczką. 1400 obrotów. Mam tutaj ścieżki po opryskiwaczu. Na 10 metrów siejemy. Wiecie, ta siewka to jak ta siewka, ona nigdy ci dobrze nie wysieje. Ale innej nie mam, robię tym co mam. Jakoś muszę sobie radzić. Wolno to idzie, no bo szybciej nie mogę z tą siewką jechać. Dlaczego sieję Zetorem? Ruski w remoncie. Będzie też o tym filmik, będzie o tym vlog. Ruski jest w remoncie, sieje Zetorem. Jest sucho, zobaczcie. Praktycznie nie widać, że był przejazd. To znaczy miejsca mokre są. Ogólnie tu jest najwyżej, sieje z góry na dół. Bo jakbym się tam utopił, to raczej bym tu już nie wjeżdżał. Więc sieje z góry na dół, tutaj gdzie są pola pewne, że przejadę, to wjeżdżam od razu. Najbardziej obawiam się mojego pola zaraz za domem, tam zawsze woda stała. Jak tam przejadę o tej porze roku, w lutym, to znaczy, że jest bardzo sucho nadal. Pamiętam lata 2012 czy nawet 2015. Pierwszy wjazd tam w pole to był kwiecień, połowa kwietnia, bo zawsze woda stała. Od jakichś 2 lat wody tam nie widziałem. 2017 rok woda stała, ale to wiadomo jaki był rok. Było bardzo mokro wszędzie. Tutaj na poprzeczniakach, aby woda stoi, wiecie, poprzeczniak to jest ujeżdżony. Zawracanie na poprzeczniaku, tam wszystko, więc woda stoi, jest ziemia ubita, glina. Jeśli chodzi o pszenżyto, o nawóz na pszenżyto, więc to jest... Założyłem sobie tak. Było dane pod korzeń 200 kg polifoski szóstki. 200 kg polifoski szóstki było rzucone. Teraz będzie 200 kg saletrosanu 26. I później jakoś początek kwietnia dorzucę jeszcze. Mokro, kurwa. Dobra. Potem pod koniec jeszcze marca, początek kwietnia dorzucę te 100 kg saletry.
Zrobię taką mieszankę 100 kg saletry i 50 kg moczniku. Przepraszam, że tak czasami nic nie mówię, ale wolę się skupić na robocie. Tym bardziej, że tu kurwa jest trochę mokro z tego co widać. O. Woda stoi. Jakbym ten traktor teraz gdzieś posadził, to nawet nie mam go jak wyciągnąć. Bo ruski w remoncie. Bym musiał chodzić, biegać, prosić się sąsiadów, a po co? Po co sobie robić problemy? No i jak mówię, siejemy sobie nawóz. Mam nadzieję, że nie będzie jakiejś wtopy żadnej. Jest to niepotrzebne, żeby sobie pole rżnąć. Zobaczcie, no wygląda to przepięknie, to pszenżyto. Jest dużo samowschodów pszenicy. Nie było zimy, to nie zmarzło. Trudno się mówi, nic na to nie poradzi. Pszenżyto i tak wszystko idzie na paszę, więc moim zdaniem to nie przeszkadza. Teraz trochę wieje wiatr i mi zwiewa ten nawóz. Prawie w ogóle nie widać przejazdu. Zazwyczaj na tym polu stoi woda. I zazwyczaj na to pole można wjechać najwcześniej koło końcówki marca, początek kwietnia. A w tym roku luty i przejechałem bez problemu. Tutaj jest górka, tak jakby piasek, gorsza ziemia, już to pszenżyto jest gorsze. Tam na dołkach, wszędzie tutaj na dołkach to jest pszenżyto luks. A tutaj już teraz ostatnie pole. Ładnie to idzie. Bezawaryjnie można powiedzieć. Tutaj możecie zobaczyć, stoi woda. Ale to tylko na poprzeczniaku. I to woda stoi, a traktor się nawet nie zapada, więc nie jest źle. I kończymy to sianie na dzisiaj. Chyba że jeszcze sąsiad przyjdzie, żeby posiać, bo na razie go w domu nie ma. No i póki co posiałem wszystkie pola i żadnej wtopy. Żadnych kolejn nie ma. Dlatego mówię, jak są warunki, to można w pole wyjeżdżać. Jakby się nie dało wjechać, to wiadomo, żebym nie wyjeżdżał, nie robił sobie kolejn. Ale że pogoda jest, są warunki, żeby wjechać, mówię, jadę.
Nie tylko ja już w pole wjechałem, bo widziałem, że niedaleko też już nawóz posiany na zboża. Także nie jestem jedyny. Ogólnie nagrywam tą kamerką pierwszy raz, bo dzisiaj ją odebrałem. Dzisiaj mi przyszła przesyłka, odebrałem ją dopiero. Uruchomiłem, ustawiłem ją mniej więcej i od razu kamera na głowę. Nie mam pojęcia, jak to nagrywa. Szczerze mówiąc. Mam nadzieję, że obraz nie będzie tragiczny. Pierwsze nagrywanie nią. Patrzę, że trochę mi wieje chyba. I tak patrzę, coś słabo leci chyba. Zaraz tu wyjdę. Tutaj przejadę to bagienko. Bo po traktorze czuję, że ma ciężej. Ale kolejny się nie robią. Najmokrzejsze pole, najmokrzejsze miejsce, jakie mam. Zawsze tu stoi woda, a teraz nawet kolejny się nie robią. Także naprawdę jest sucho. Deszczu nigdy nie będzie za mało, pamiętajcie. A szczególnie teraz. Deszczu nigdy nie będzie za mało.